Co tu się dzieje?
Bawią się w wyłowić bucik. Nie słyszałeś o tym?
Nigdy na szlacheckich dworach nie ma takich zabaw. Na czym to polega?
Panna wrzuca bucik do wody, a jej kawaler musi go wyłowić.
I co będzie, jak wyłowi?
Wtedy panna się cieszy, bo to znaczy, że jej kawaler jest rycerski i zaradny.
Żadnej nagrody? Nawet buziaka?
A to już od każdej panny zależy osobno. Jak chce, to da, jak nie chce, to nie da, ale przymusu nie ma. O!
To jeszcze nie koniec. Podoba mi się ta zabawa. Shani, dawaj but. Wyłowię go i udowodnię wszystkim, że mi na tobie zależy. Tylko mnie obserwuj, Shani.
Nie mogę oderwać oczu. Widzieliście, jak ochoczo się zabrał za łowienie buta?
W gębie jest mocny. Zobaczymy, jak mu idzie pływanie.
To wiedźmin.
I co z tego, że wiedźmin? Słyszał kto, żeby wiedźminy buty łowiły?